Hej kochani, z Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, mniej więcej będziemy robić dwadzieścia cztery godziny z moją mrówką, słuchajcie, wstaliśmy bardzo o wczesnej porze, słuchajcie, bo o piątej, żeby sobie poćwiczyć tu w domku, żeby sobie pozbierać tu pieniążki mniej więcej, które już mamy. Scelowałam przez to wszystko, żeby mieć więcej pieniążków, scelowałam sobie ten pokój. I teraz już go nie ma, bo to był mój pokój taki tajemnic. Teraz to coś innego będzie, to co napiszecie w komentarzu mniej więcej. Chodź, babies. Teraz go wykąpię raczej. Yy, ją wykąpię, żeby mniej więcej nabrała sobie siły i energii. Później będzie se jadła. O nie, trochę nie wykąpała się. Wskakuj do tej wanny, a nie. A, no dobra. No dostaliśmy niby kaskę, tak, sto trzydzieści. No trochę potrenowałam z nią. Scelowałam parę rzeczy w, w domu, żeby po prostu tak o, ozdobić. No dobra, teraz moi drodzy, słuchajcie. Skoro tak, kupujemy zabawkę dla peta. Bo pet chce pewnie zabaweczkę. Słuchajcie. A później pójdziemy na loda i w ogóle będzie cudownie. Więc no. A on chce iść do szkoły. Błagam cię, typie. Ja już w szkole tyle odsiedziałam. I nadal niestety muszę siedzieć. Ale tutaj to tyle odsiedziałam, że mi by się nie chciało iść do tej szkoły. Wiem, że szkoła zmieniona i w ogóle, ale że aż tak chce ci się tobie iść. No dobra. Otwieramy. I co mamy? O nie, no mamy to, serio. Teraz, moi drodzy, pójdziemy do tej szkółki. Pójdziemy zobaczyć mniej więcej, jak tu się widzi petowi. Teraz może by mój pet coś jeszcze porobił. W ogóle skipujemy. Po co? Zobaczcie, ile widzów tu jest. No dobra, czego się nauczyłeś? Zobaczmy. Joyful. O, pięknie! Teraz, moja droga mróweczko, sobie się nabij tak o. Och, ataki Junior.
Niedługo będzie duży. Jeszcze jedna czynność. I będzie. Pogramy teraz w Adopt Me. Tak. No dobra. No dawaj, dawaj. Okej. O nie. Teraz to już totalnie duży. No dobra. Może kupimy kolejną zabaweczkę, żebyś miał coś do kolekcji. Miał, miała. No dobra. O, jest! Wreszcie mam wózek, słuchajcie. I dostaliśmy kaskę. Wreszcie, słuchajcie, mam wózek, który chciałam z ostatniego filmiczku. Z kokosem takim fajnym. Właśnie pozazdrościłam fanu. Teraz słuchajcie. Fajnie, że trafiliśmy. Sobie pojedziemy. Teraz bym chciała tą różdżkę. Jupi! I ją. No dobra, chodź. Przejdziemy się tak. O, zobaczcie, tak kokos. Pięknie. No cóż, dwadzieścia cztery godziny, no to nam szybko upłynie raczej tutaj. E, chcesz iść maleńki mój? A, no tak, nie da się tu. O. Chcesz iść może na lody? Zobacz, jak tu ślicznie. Lodowa kraina. Kraina lodu. Dzień dobry, poproszę e, loda. Tak? Co to jest kron? A, rożek, okej. E, z czym? Z czekoladą mówi. Z tym. I z tym. O, i jeszcze z tym, i z tym, ale no cóż, nie da się. No dobra, puszczę go, żeby mógł sobie spróbować. Masz. No i dobra, dla mnie też. Tak, i tylko to bym chciała. Ale zadowolony, zobaczcie, jak sobie biega. Pewnie się cieszy, że taki fajny dzień miał z mamusią. Tak. Chodź, teraz pojeździmy. Uuu, ale fajnie na lodzie się jeździ. O, wow. Uuu, widzieliście to salto? Ja bym ci nie puściła, słuchaj. Ja zawsze będę przy tobie. Wow, ale fajne pingwinki. Ja chcę tego niebieskiego. Teraz nie mam Robuxów obecnie, żeby to kupić, ale będę miała. Nie martw się. Wow.
Widzisz, co mamusia potrafiła przez te lata? Tak? Ojeju, nie chcę. No dobra. Do widzenia. Miłego dnia. No dobra. Skoro zjedliśmy se po lodzie, to ja myślę, że fajnym pomysłem by było też, słuchaj, no tu na placu zabaw. Tak, pozwiedzasz se tu. Tak, o. No dobra, a ja se pójdę. Nie wiem. Pójdę się pobujać z petem. Tutaj. Uuu, ale fajnie. Mocniej? No dobra. Fajnie. Mój pet jest już uspokojony. Teraz na trampolince i dobra. Idziemy do sklepu, gdzie można kupić dziecku coś. Tak, idziemy do tego sklepiku. Mamusia cię zabierze tam, gdzie chcesz. Tu jest jakaś lama. Ej, lama jest za dwieście pięćdziesiąt. Zbieramy? Mam pomysł. Pójdę do pracy. Dla mojego peta specjalnie. O, ja chcę tego konika, ale no dobra, co ty byś chciał? Chciała? Może tą lamę ci kupimy? Albo nie, najtańsza zabawka jest ta, ten banan. Okej, może być banan? No mam nadzieję. No dobra. Chodźmy pozbierać trochę pieniążków w mojej nowej pracy, słuchaj. Gdzie byś chciał, żeby mamusia pracowała? Albo w pizzerii, albo w fryzjerze, albo w szkole. No ja też myślę, że w pizzerii. No bo przynajmniej pet mój sobie poje, się naje, a ja widzowie będę zadowolona z nowej pracy i z uszczęśliwienia peta. Jupi! Na lody może trochę za zimno, ale no dobra. O nie no, zamknięte. Przepraszam cię, Pecie. Ale potańczymy se. No dobra, chcę spać. No dobra, zabieram cię już do domu. Za, za fajnie było. Ale już minęło trochę dwadzieścia cztery godziny. Ale nie do końca, bo ja trochę nie, dłużej może pobędę z tym petem, bo fajna była zabawa przy tym. Ale fajnie było, słuchaj. A śpisz mi na, na rękach, to co ja mam cię zaprowadzić do domu? Śpisz to śpisz.
Bardzo fajnie. Idziemy do pokoju mojego czy twojego, bo tam i tam są te łóżka. No dobra, twojego. I w pokoju fan widzów też jest łóżko dla Peta. Masz. Ja przynajmniej zdobędę sobie kaskę. Okej, mamy tu sześćdziesiąt dziewięć pieniążków. To fajnie. To już pospało se dziecko. Tak. O, jesteś głodny. No pewnie. Przecież od razu jak wstaniesz, to musisz być głodny. Tak samo jak ja. No pewnie, że jesteś głodny. Dobra, chodź. O nie, reconnect. No dobra, mój pecie. To co byś chciał? O, jak słodko, serduszkami mnie obdarzasz. Mega uroczo. Wow, mamy siedemdziesiąt dziewięć kasy, nawet okej. Myślałam, że sześćdziesiąt dziewięć mieliśmy. No dobra, mamy tu nawet chatkę. Może pójdźmy do kogoś. Chodźmy. Wow, jak tu ktoś ma ślicznie. Tu ktoś w ogóle nie ma niczego. Chodźmy właśnie. Przecież musimy iść na imprezę. Słuchaj, to tak nie może być, że ty wyjdziesz niezadowolona z opieki. No dobra, ja bym mogła się opiekować takim zwierzakiem. A wy byście mogli mieć taką odpowiedzialność, że tak się wyrażę. Sama wpadłam na ten pomysł z opieką. Takiej mrówki myślałam jeszcze nad tym słodkim konikiem. Ale nie. To ma być mrówka. A no dobra, jesteś głodny, głodny. No dobra, masz. Mam jeszcze dla ciebie, słuchaj, lód, ale to jest po prostu z update'u, żeby mieć pamiątkę po starszym update'cie. Biedny piesek pewnie płacze. Jak się nim zajmujesz? No jak? Powiedz mi. No dobra. Fajnie, a ja teraz pójdę na imprezkę. Yeah. Tak, pływamy sobie w wodzie. Ogólnie no. Fajną imprezę sobie wymyśliłeś. A później zrobimy sobie wieczór przy jakiejś bajeczce. No dobra, widzowie, najgorsze jest to, że tu mi zamazało moje Kitty Bella. I teraz no.
Teraz się włączyło, słuchajcie, angielskie. Niestety. No dobra, ale przynajmniej możemy się cieszyć tym, że ktoś nas odwiedził. A tym ktośem jest mój pet. Mój pet jest zawsze przy mnie. Masz. Zobaczcie, jaka osoba w nim mieszka w tym domu. Dobra, ostatni pieniążek i słuchajcie, będziemy mogli kupić tą grzechotkę petu. I mam nadzieję, że on będzie zadowolony z niej, bo ja bym była zadowolona z takiego dnia. No dobra, chodź, Pecie. Gdzie ty jesteś? Okej. Później byśmy, słuchaj, musimy uzgodnić plan. To co później robimy? Oglądamy sobie do wieczora e, tą bajeczkę taką. Możecie zalajkować filmik i zasubskrybować, nie zmuszam. No dobra. Chodź. Zobaczyć. Czy jakieś są tu ciekawe? Łączymy. Dobra, ty zaoglądaj tu. O, jaki ty słodziak, ty idziesz za mną. Chodź tu. Może ja tu usiądę. Nie umiem siadać tu. Tu w ogóle... Dobra, zobaczmy, jaką bajkę ci włączyć. A. No dobra, obejrzeliśmy, słuchajcie. Teraz byśmy mogli se pójść mniej więcej, zobaczyć, co Pet by chciał. Bo Peta oficjalnie no mamy dziewięćdziesiąt dziewięć, a ta grzechoteczka kosztuje sto. Więc musimy ostatnią czynność zrobić, tą, którą Pet chce. No i później no. Więc no. No dobra, widziałem. Idziemy szybciutko i to szybciutko, żeby zobaczyć mniej więcej no tą czynność. Ja tu chodzę, chodzę, a Pet nic nie chce. Może lepiej by było, jakby był w wózku. W swoim nowym wózeczku. W ogóle nie tylko ten wózek mam, ale też widzę inny. Ja jeszcze na wrotkach. Ej, napiszcie mysz na wrotkach. Będę wiedziała, o czym, e, o co w tym chodzi. Albo kot na wrotkach. No, kot na wrotkach. Tak.
X D. Tu mamy jeszcze takie coś, ale to oczywiście dostałam. W tym mi się źle jeździ. Wolałabym w tym kokosku, bo pan kokosek, a poza tym tamten jest za mało słodki, wiecie. Możemy sobie kupić zabaweczkę, ale po co, skoro my chcemy tą zabaweczkę, którą widzieliśmy. A właściwie to Pet chciał. A! Grzechotkę taką. Ej, czekajcie, bo ja mam parę rzeczy takich. Czy ja ją już sobie kupiłam? Nie. No. Nie, ale mamy tu oficjalnie takiego koteła. Nie wiem, skąd ja go mam. Ale jakby no, chyba kupiłam z gifta, nie wiem. Możliwe. Pod wodą, widzisz? Tak mniej więcej pływają rybki. Ojeju! Chodź tu. A, nie mogę się wydostać! Pomocy! Pecie! No dobra, trzeba ściągnąć to. Ojeju. Pięć minut później. Chodź. Chodź. Powiedziałam coś. Chodź, bo dostaniesz karę. No dobra. A bo co mi tam? Zobaczycie za chwileczkę. No dobra, kochani, musiałam jeszcze włączyć i wyłączyć Robloxa. Wyłączyć i włączyć. A już za chwilę, słuchajcie. W ogóle tu jest napisane, że chcę prysznic. E, to dlaczego ja ciągle dałem jakby do takiej wanienki? No jasne, że prysznic to znaczy, że prysznic. A to jest słodziutkie. To mega urocze. Wiem, może świąteczne. Wiem również, że może niekonieczne. Ale czy ktoś powiedział, że to ma być świąteczne i fajne? Mm, no ja. Szybko idziemy. Środkami no nowymi i naszym wózkiem szybkim. Chodź. Szybciutko musimy kupić tego banana. Później kupimy y, jednorożca, ale to już nie na tym odcinku. Tylko na może innym.
Chodźmy tutaj. Widzicie, widzowie, jak się cieszy mój pet? Ojej, no tak, ściągnąć wrotki przed wejściem. Chodź. Teraz już możemy wejść i sobie wybierzesz zabaweczkę. Tak. Jest ich tyle, ale banan jest najtańszy. Bananka sobie bierzemy. Ej, ej, ej. Zobacz. Ha? No i co? Bananek? Taki fajny? Dobra. No, dlaczego nie jest zadowolona? Nie no, chyba jest zadowolona, bo nie wiem, nie widzę po jej minie. Ale bardzo fajnie. Będę tak ciągle robić, kiedy będzie smutna. Gdy ci smutno, gdy ci źle, nie zapomnij, że masz mnie. No i popatki sobie. Pa!